Dzień dobry, nazywam się Bartosz Jurgiewicz, jestem pracownikiem firmy Gryfbud. Nadzoruję tutaj inwestycję, która nazywa się Seaside Garden. Zlokalizowana jest w Świnoujściu, około dwieście metrów od morza, blisko zachodniej części Świnoujścia, blisko granicy niemieckiej. Jest to jedna z najspokojniejszych dzielnic miasta. Znajduje się na uboczu, dlatego, dlatego myślę, że tutaj ludzie, którzy wykupią mieszkania, będą mieli szansę na wspaniały odpoczynek. Mamy tutaj dwie kondygnacje podziemne oraz cztery nadziemne wraz z użytkowym dachem, na którym będzie znajdowało się centrum spa, sauna oraz jacuzzi. Będzie to element użytkowy budynku. Inwestycja będzie posiadała siedemdziesiąt apartamentów o powierzchni od trzydziestu do pięćdziesięciu metrów kwadratowych wraz z dwoma poziomami garażu, na których znajdowało się będzie czterdzieści osiem miejsc parkingowych po dwadzieścia cztery na każdą kondygnację. Pracę rozpoczęto w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Zaczęliśmy od ogrodzenia działki, następnie wykonaliśmy wykop głęboki, zabezpieczony ściankami Larsena. Obecnie wykonujemy prace żelbetowe pierwszego i drugiego piętra. Na budowie pracuje około trzydziestu osób, w tym głównie cieśle i zbrojarze. Rozpoczęliśmy również roboty murowe, których będzie coraz więcej. Po pracach żelbetowych planujemy przejść w następną część robót, czyli instalacje sanitarne oraz elektryczne. W kolejnym etapie rozpoczną się roboty tynkarskie oraz elewacyjne. W międzyczasie montowana będzie stolarka okienna. Zakończenie inwestycji planowane jest na czerwiec przyszłego roku. Bardzo prawdopodobne, że pracę zakończymy nawet szybciej w związku z szybkim postępem robót. Obecnie jest to wiodąca marka na rynku budowlanym w naszym województwie. Firma Gryfbud wykonuje odważne, duże inwestycje zarówno w pasie nadmorskim, czyli Świnoujście, Międzyzdroje, Międzywodzie, jak i w Szczecinie. Są to nie tylko budynki mieszkalne i apar- apartamentowe, ale również hale przemysłowe. Firmę cechuje terminowość oraz bardzo wysoka jakość wykonania.